Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Dziś w nastroju lirycznym jestem, albowiem to trudny dla mnie poranek, ponieważ wczoraj pożegnaliśmy w naszej rodzinie kogoś bliskiego.
Tak. O Jezu. Ale umarł czy wyjechał?
Umarł.
Na zawsze?
Na zawsze umarł.
Bezpowrotnie?
Bezpowrotnie.
Ktoś, kogo znałem?
I są to, nie przypominam sobie chyba nie, ponieważ był to jeden z tych członków naszej rodziny głęboko skrywanych w czeluściach naszego domostwa.
Ze wstydu?
Niekoniecznie, ponieważ on nie był szpetny specjalnie.
Szpakowaty?
Był małomówny, ale to czyniło go bardziej zapamiętywalnym.
A, chomik?
Nasz przyjaciel domowy zszedł nagle.
Ale kim był?
Należał do rodziny, do której zalicza się blisko 300 gatunków.
Oj, to ja go chyba znałem.
Jest bliskim krewnym suwaka i szczura piżmowego i norników.
To on nie pracował w Woksie tu za szybą?
Nie, to nie Boguś. No więc wczoraj pożegnaliśmy w naszym domu tragicznie zmarłą Pusię.
Pusia nie żyje?
Pusia, chomik Pusia. Miała 2 lata.
Co teraz będzie bez Pusi?
Zabrała ze sobą wszystkich swoich 16 zębów, 2 siekacze i 6 trzonowców rozstawionych na dole i na górze.
Jak bez Pusi żyć przyjdzie teraz? Proponuję na cześć Pusi 3 razy hura. Dla Pusi!
Hura!
Hurra! Hurra!
Hura! Hura!
4 było.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.